Cześć, witam w kolejnym wydaniu Teletygodnika. Dziś przeglądnę numer 16. Czas rzucić okiem na dzisiejszą okładkę. Na dzisiejszej okładce Dominika Skoczylas i Michał Chorosiński. Lombard, życie pod zastaw. Czy Angelika i Mariusz pokonają przeciwności losu i wreszcie będą szczęśliwi? A także nowość w TV Zrób coś z tym dzieckiem. Ten program pomaga rodzicom i ich pociechom. A także tylko u nas górski lekarz. Hans Sigi, serialowy doktor Gruber, zdradza, czy jego bohater znajdzie życiową miłość. A także wywiad Stulecie Winnych, Urszula Grabowska. Obawiałam się, jak przyjmą mnie widzowie. Wyznaje znakomita aktorka. Tak wygląda dzisiejsza okładka, a teraz czas rzucić okiem, co w środku. Na początek o tym się mówi i Przyjaciele, zjazd po latach. Już od maja w HBO Max i HBO Go. Zgrana paczka znowu razem. Rozstaliśmy się z nimi 17 lat temu. Jak aktorzy wyobrażają sobie dalsze losy przyjaciół? Wkrótce o tym opowiedzą. To już pewne, wiosną fani kultowej produkcji obejrzą odcinek specjalny Przyjaciół. Nie ma on scenariusza i opiera się na improwizacji. W dodatku, pomimo wcześniejszych spekulacji, wystąpiła w nim cała szóstka odtwórców głównych ról. Pomysł nam się tak spodobał, że nikt nie powiedział, że tylko beze mnie mam ważniejsze rzeczy do roboty, zdradził David Schwimmer. Wyznał też, że Przyjaciele Zjazd po latach z angielskiego Friends Reunion ma formułę talk show. Aktorzy wspominają najzabawniejsze momenty z planu, w studiu zaś jest mnóstwo rekwizytów, które doskonale znają wielbiciele szóstki z Manhattanu. A dalsze dzieje Rachel i spółki? W ostatnim sezonie Monika i Chandler wyprowadzili się za miasto. Rachel i Ross mieli uroczą córeczkę Emmę, a Phoebe znalazła szczęście u boku Mike'a. W toku rozmowy na pewno opowiemy, co też mogło się z nimi stać przez tych 17 lat, mówi Jennifer Aniston. W latach 1994-2004 obejrzeliśmy 10 sezonów przygód Moniki, Courteney Cox, Joeya, Matt LeBlanc, Phoebe, Lisa Kudrow, Chandlera, Matthew Perry, Rachel, Jennifer Aniston i Rossa David Schwimmer. A teraz wkrótce w TV Magia nagości. Na randkę bez ubrania. Doczekaliśmy się polskiej wersji odważnego randkowego reality show Magia nagości. Poprowadzi go Beata Olga Kowalska, która w serialu Rancho grała wyzwoloną doktorową. Swoim występem w programie chce udowodnić Polkom, że nawet po 50 można zacząć robić coś nowego i szalonego, mówi. Cieszy się też z tego, że w show wezmą udział osoby w różnym wieku i o różnej aparycji. Tu każdy będzie miał równe szanse. A to reality show wkrótce będzie można obejrzeć na antenie Zoom TV.
A teraz gwiazdy, ciekawostki wydarzenia i Kruk powraca. Zakończyły się zdjęcia do kolejnego sezonu popularnego serialu. W drugiej części, której tytuł to Kruk, szepty słychać po zmroku, ponownie w roli głównej zobaczymy Michała Żurawskiego. Tym razem śledczy Adam Kruk powróci w rodzinne strony na Podlasie, by poprowadzić kolejne skomplikowane dochodzenie. Premiera serialu jeszcze w tym roku w Canal Plus. Teraz Oscary 2021. Bez dżinsów i nie w domu. W czasie pandemii zmieniło się nie tylko nasze życie, ale i wielkie gale. Organizatorzy Oscarów też dopasowali się do tej sytuacji. Tegoroczna gala wręczenia statuetek Akademii Filmowej odbędzie się 25 kwietnia. Ma to być widowisko zupełnie inne niż te, które oglądaliśmy do tej pory. Tylko część ceremonii, występy artystów odbędzie się w Dolby Theatre w Los Angeles. Gwiazdy spotkają się na jednej z najpiękniejszych stacji kolejowych Union Station w Los Angeles. Ma być elegancko, a także w pełnym rygorze sanitarnym. Union Station symbolicznie połączy oscarową relację z dwóch jeszcze miast, Londynu i Paryża. Dziś, gdy podróże po świecie są mocno ograniczone, organizatorom zależało na tym, żeby nagrodzeni twórcy z Europy nie odbierali nagród w domach, ale z nich wyszli. Bez Zooma, bez dżinsów. To ich hasło. Ogłoszono już listę osób, które będą wręczały statuetki. Wśród nich są m.in. ubiegłoroczni zwycięzcy Joaquin Phoenix, Brad Pitt, Renée Zellweger oraz Laura Dern, a także fantastyczny Harrison Ford, Halle Berry czy Reese Witherspoon. Nie będzie tradycyjnego rozwijania czerwonego dywanu. Może powróci za rok. Czas teraz na hity z kategorii seriale i wśród tegotygodniowych propozycji nowość, Miłość i medycyna. Rok 1952. W Danii brakuje pielęgniarek. Przełożona zaczyna przyjmować do przyszpitalnej szkoły również mężczyzn. Spotyka się to z różnymi opiniami. Uczennice pochodząca ze wsi Suzanne i córka fabrykanta Anna cieszą się z tych zmian. Premiera tego serialu w poniedziałek 26 kwietnia o 21:40 w TVP2. Czas teraz na hity produkcje dostępne w sieci. Wśród tegotygodniowych propozycji Wonder Woman 1984. Premiera kontynuacji przygód Diany przekładana była kilkakrotnie. Najpierw producenci nie zdążyli z przygotowaniem filmu, a potem światem zaczęła rządzić pandemia. W końcu miłośnicy komiksów o superbohaterce doczekali się kolejnej odsłony jej przygód. Tematem pierwszego filmu były narodziny bohaterki, powiedziała Gal Gadot, odtwórczyni tytułowej roli. W drugim natomiast koncentrujemy się na plagach, które zagrażają współczesnej ludzkości. Chciwości, żądzy posiadania dóbr za wszelką cenę, dodała. Ten rozdział przygód superbohaterki rozpoczyna się dość niewinnie. Diana wiedzie spokojne, trochę nudne życie wśród śmiertelników w latach 80. poprzedniego wieku. Nadchodzi jednak moment, kiedy musi wyjść z ukrycia i ochronić ludzi przed światem, który sami sobie stworzyli, a wszystko przez chciwość i pewien magiczny, spełniający życzenia kamień. Za uratowanie świata Diana musi zapłacić wysoką cenę. Czy podoła temu wyzwaniu? W rolach głównych Gal Gadot, Chris Pine, Kristen Wiig, Robin Wright i Lilly Aspell. I ten film dostępny jest w HBO Go.
Kolejna z propozycji z kategorii seriale Dopasowani. Szczerze kochać i być kochanym. Czyż nie tego pragniemy? Pyta swoich słuchaczy Rebecca Webb. Ten cel przyświecał jej, kiedy 2 lata wcześniej zakładała nowatorską firmę Match DNA. Wpadła wtedy na pomysł, że wystarczy jeden włos, żeby zaaranżować randkę idealnie dopasowanych do siebie genetycznie osób. Od tej pory zawarto miliony DNA małżeństw, jednak nie wszystkie okazały się dobre. Co mogło pójść nie tak w projekcie Webb? W rolach głównych Hannah Ware, Louis Chamiba i Dermot Murgath. I cały sezon tego serialu dostępny jest na Netflixie. I jeszcze jedna z propozycji Shtisel. Shtiselowie to wielopokoleniowa rodzina Żydów Haredim mieszkających w ultraortodoksyjnej dzielnicy Jerozolimy. Nie oglądają telewizji, nie mają internetu, a ich dni wypełnia przestrzeganie zasad Tory. W wielkim oddaniu sobie wzajemnie są niesłychanie wzruszający, zaś w zmaganiach ze współczesnością zabawnie nieporadni. Najwięcej trosk przysparza Akiva, który w każdym sezonie musi mierzyć się z nowymi problemami. W rolach głównych Michael Aloni i Shira Haas i 3 sezony tego serialu dostępne są na Netflixie. A teraz na hity z kategorii dokument i wśród tego tygodniowych propozycji premiery najgroźniejsze meduzy świata. Kojarzą się z morzem, z plażą i wakacjami. Tymczasem meduzy, wśród których wiele zachwyca kształtami, wielkością oraz kolorami, to bezwzględne drapieżniki. Premiera tego programu w niedzielę 25 kwietnia o 14 na National Geographic Wild. Kolejna z premier to Cena dziewictwa. Moda na wstrzemięźliwość seksualną jest widoczna w wielu krajach. Jej dowodem są m.in. bale czystości, na których młode kobiety składają śluby o zachowaniu dziewictwa do czasu zamążpójścia. Premiera tego programu w piątek 23 kwietnia o 20 w Canal Plus Dokument. Kolejna z premier to Czyściciele internetu. Internet nie jest tak demokratyczny i wolny, jak nam się wydaje. Poznamy kulisy pracy cyfrowych śmieciarzy, cenzorów, którzy codziennie usuwają z sieci nieodpowiednie treści. Premiera tego programu w niedzielę 25 kwietnia o 15 w Discovery Historia. Czas teraz na hity filmowe i wśród tego tygodniowych propozycji premiera w TV 1917. Pierwsza wojna światowa. Dwaj angielscy żołnierze mają przedostać się za linię wroga, by zawiadomić towarzyszy o pułapce zastawionej przez Niemców. 3 Oscary. Premiera tego filmu w sobotę 24 kwietnia o 21 w Canal Plus Premium. Jeszcze jedna premiera w TV, Lake Placid, Dziedzictwo. Grupa poszukiwaczy odkrywa wyspę z porzuconym laboratorium. Alice i jej znajomi zostają zaatakowani przez ogromnego krokodyla. Zdjęcia do produkcji kręcono w Kapsztadzie w Republice Południowej Afryki. Premiera tego filmu we wtorek 27 kwietnia o 21:40 w TV4.
Czas na piątek i wywiad Twoja twarz brzmi znajomo, Maciej Dowbor. Rozluźniam atmosferę. Jego pogoda ducha udziela się artystom biorącym udział w programie Twoja twarz brzmi znajomo. Kocha życie, sport i swoją pracę. Z żoną Joanną Koroniewską wyznają zasadę Dowbory be happy. No tak, program Twoja twarz brzmi znajomo ledwie się zaczął, a już jest właściwie na półmetku. Wiele ciekawych metamorfoz się pojawiło w tym programie. Jasne, jedne są mniej, drugie są bardziej udane, no ale to jest program rozrywkowy, on ma służyć rozrywce i taka rozrywka na pewno jest. I na pewno na plus jest przeniesienie pory emisji, tak mi się wydawało, że to może trochę za wcześnie, jednak wszyscy chyba są zadowoleni, że to jednak piątek, godzina 20, a nie 22, czy czasami nawet 22:20 w soboty po jakimś filmie, więc to chyba lepsza opcja, że to po 20 jest puszczane. Nie wiem, czy to przełożyło się na wyższą oglądalność, ale na pewno wielu osobom to pasuje, bo zawsze narzekali na to, że ten program jest za późno puszczany, żeby go można było trochę wcześniej, a że miejsce w piątki zwolnił Taniec z Gwiazdami, który nie wiadomo kiedy, czy w ogóle będzie w tym roku produkowany ze względu na pandemię, no to wymyślono, że Twoją twarz przeniesie się na piątek i to chyba było dobre rozwiązanie. Jeszcze kilka odcinków przed nami, no i poziom jest wysoki, ale co edycja ten poziom jest wysoki, no i nigdy nie wiadomo, kto dotrze do finału, bo te punkty są zbierane przez całą edycję. No i ważne jest to, że wszystkie nagrody z tego programu przekazywane są na cele charytatywne. Kolejny odcinek Twoja twarz brzmi znajomo w piątek 23 kwietnia o 25 w Polsacie. A teraz od pierwszego odcinka Centralne Biuro Humoru. Będzie wesoło. Od dzisiaj piątkowe wieczory z dwójką wypełnią skecze najpopularniejszych polskich kabaretów. W rolę mistrza ceremonii wcieli się Adam Małczyk z krakowskiej formacji Châtelet, który zajrzy do przepastnego archiwum z występami państwa ulubionych satyryków. Zobaczymy m.in. kabaret Nowaki, kabaret Moralnego Niepokoju, kabaret skeczów męczących oraz Para Nienormalnych. Premiera tego programu w piątek 23 kwietnia o 20:35 w TVP2. Czas teraz na sobotę i wywiad Weekendowa Metamorfoza 3 Krzysztof Miruć. Liczy się chęć do zmiany. Bywa, że bohaterowie pragną odświeżenia mieszkania, ale nie wiedzą, czego chcą. Staram się lepiej ich poznać, aby urządzić wnętrza zgodnie z ich potrzebami, mówi projektant. Niespodzianka i zaskoczenie bohaterów są dla mnie kluczowe, wyznaje gospodarz weekendowej metamorfozy. Mówiłem w tamtym tygodniu, że takie programy z niespodziankami, takimi remontami w niespodziankę, no to teraz są popularne. W tamtym tygodniu były totalne remonty szelągowskie, które trochę się opierają o inny format, bo to chodzi o to, że do tego programu zgłaszane są osoby przez rodziny czy przyjaciół, które pomagają innym i nie mają czasu, czy nie mają pieniędzy, żeby wyremontować swoje mieszkanie, mieszkają w tragicznych warunkach.
Tutaj jest program taki, że mamy jakiś budżet, zgłaszamy się do tego programu, że chcemy sobie wyremontować salon czy kuchnię. No i właśnie przyjeżdża Krzysztof Miruć i w weekend musi to pomieszczenie odświeżyć, zdążyć w te 2 dni odświeżyć, wyremontować wedle właśnie życzeń właścicieli, więc to całkiem taki inny program. No ale na pewno niespodzianka na koniec jest, bo nie wiedzą do końca, jak to będzie wyglądało, bo na czas remontu muszą się gdzieś przeprowadzić czy gdzieś przenieść się na ten weekend. No i później przyjeżdżają i oglądają i są na zawsze zaskoczeni, że z takiego na przykład nieustawnego pomieszczenia, na które nie mieli nigdy pomysłu, udało się wyczarować coś ładnego i funkcjonalnego. Kolejny odcinek trzeciego sezonu Weekendowej Metamorfozy w sobotę 24 kwietnia o 22 w HGTV. Pozostaję w tematach remontowych i pomysłowe projekty 2, nowy sezon. Marzysz, aby zmienić coś w swoim mieszkaniu, ale nie wiesz, od czego zacząć? Ten program Cię zainspiruje. Gospodyni Iwona Durka to architektka wnętrz, która w swoich projektach stawia na kolory, prostotę i funkcjonalność. W nowym sezonie odmieni salony, sypialnie oraz kuchnię kolejnych bohaterów programu. W każdym z 8 odcinków przygotuje 2 różne projekty wnętrz jednego pomieszczenia, a właściciele wybiorą ten, który jest bliższy ich sercu. Nowy sezon pomysłowych projektów, premiera w niedzielę 25 kwietnia o 17 w HGTV. Teraz nowość w TV, inspirujące kobiety. Zdolne i przebojowe. Bohaterkami nowego cyklu, którego gospodynią jest Dorota Wellman, są wyjątkowe kobiety. Dzięki pracy i talentom z sukcesem realizują marzenia. Pierwsza z nich to Magdalena Król, profesor weterynarii i specjalistka onkologii eksperymentalnej. Gdy zauważyła, jak dużo zwierzaków choruje na raka, poświęciła się leczeniu nowotworów. Zdobywa na tym polu liczne nagrody, a prywatnie uwielbia sportowe auta. Premiera tego programu w poniedziałek 26 kwietnia o 22:25 w TVN Style. A teraz Kismet, turecka telenowela zmienia świat. Chwytające za serce. Od lat tureckie seriale podbijają świat. Najpierw pokochały je kraje azjatyckie, a teraz świecą triumfy również w Europie. W Polsce kolejne produkcje znad Bosforu gromadzą przed telewizorami wielomilionową widownię. Twórcy dokumentu przyglądają się temu fenomenowi i zastanawiają się, co sprawia, że każdy turecki serial odnosi sukces. Czy może chodzi o scenariusze poruszające kontrowersyjne tematy, a może kluczem do sukcesu są ogromne budżety tych produkcji. Serial Wspaniałe Stulecie opowiadający o dworze Sulejmana Wspaniałego obejrzało ponad 200 milionów widzów. Rzeczywiście to jest zastanawiające, dlaczego te tureckie telenowele, tureckie seriale tak zyskały na popularności. Na początku śmiałem się, gdy zaczęły się pojawiać te seriale na antenie TVP1, później TVP2 i i na innych kanałach też, że zaczęły te produkcje się pojawiać. Myślę, czy to już nie ma jakichś innych produkcji, nie ma jakichś produkcji, nie wiem, brazylijskich, meksykańskich i tak dalej, które przecież były popularne w latach 90. i na początku lat 2000, a to nagle tu się przestawiono na całkiem inne państwo, bo przestawiono się na Turcję, nie na Amerykę Południową. Zastanowiło mnie dlaczego. No właśnie, okazuje się, że te seriale były bardzo popularne w Azji, nadal są. Nie wiedziałem o tym, teraz okazuje się, że tak rzeczywiście jest. No i ta moda przyszła do Europy, no bo jak to bywa z takimi modami, gdy coś się stanie popularne gdzieś w jakiejś jednej części świata, no to później inni na to też patrzą i się zastanawiają, a może u nas to też by się stało popularne. No i rzeczywiście tak jest, bo mimo że te telenowele, te seriale mają po kilkaset odcinków, no to rzeczywiście mają dość dużą oglądalność i kolejne nowe produkcje pojawiają się, a nawet uruchomiono specjalny kanał Dizi, gdzie są puszczane tylko tureckie seriale, więc wychodzi na to, że na razie popularność tych seriali nie słabnie i pewnie będą się pojawiać jeszcze kolejne tytuły. A dokument o tureckich telenowelach do obejrzenia we wtorek 27 kwietnia o 15:50 w TVP Dokument. A teraz czas na temat z okładki, premiera w TV, Zrób coś z tym dzieckiem. Z troską i zrozumieniem. Badania psychologów są jednoznaczne, coraz więcej rodziców nie potrafi dogadać się ze swoimi pociechami. Agresja, nadpobudliwość, kłopoty ze snem oraz koncentracją, problemy ze skupieniem się czy zaburzenia odżywiania to tylko część trudności, z którymi muszą borykać się na co dzień. Najlepszym rozwiązaniem problemu jest zwrócenie się do specjalisty. Ewa Narkiewicz-Nejno to psycholożka kliniczna, która od wielu lat zajmuje się najmłodszymi. W nowym programie podpowie zdesperowanym opiekunom, jak rozpoznać potrzeby i emocje ich dzieci. Premiera tego programu we wtorek 27 kwietnia o 22:25 w TVN Style. Kolejna z premier to Grunt to ogród. W pięknych okolicznościach przyrody kaszubskiego ogrodu Katarzyna Bellingham przybliży widzom tajniki opieki nad roślinami ozdobnymi. Profesjonalna ogrodniczka zdradzi, co zrobić, aby nasi doniczkowi ulubieńcy pięknie i zdrowo rośli oraz jak dobrze zaplanować rabaty. Premiera tego programu od pierwszego odcinka we wtorek 27 kwietnia o 14:10 w Canal Plus Domo. Na koniec jeszcze jeden z tematów z okładki. Wywiad górski lekarz Hans Sigl. Tyrol mi się nie nudzi. Już dziś widzowie zobaczą pierwszy odcinek 14. sezonu o wzlotach i upadkach doktora Martina Grubera. Jego odtwórca Hans Sigl opowiada nam o pracy na planie. Mimo że jego życie nie zawsze jest usłane różami, doktor Gruber czuje się szczęśliwy w Elmau. To jest kolejny z tego typu seriali, o którym nigdy nie słyszałem i gdyby nie napisano o tym w Teletygodniu, to nie wiedziałbym, że taki serial w ogóle istnieje. Ale pewnie powód jest taki, że jest to puszczane na kanale Romance TV. Nie trafiłem nigdy na ten kanał.
Prawdopodobnie jest na moim dekoderze gdzieś tam na jakimś odległym kanale, ale nigdy na ten kanał nie trafiłem, to skąd bym miał wiedzieć o takim serialu? A okazuje się, że on jednak jest popularny i skoro jest puszczany 14. sezon tego serialu, no to chyba jest popularny, bo przecież nie produkowano by kolejnych odcinków, nie puszczano by nowych, skoro by nikt tego nie oglądał. Wychodzi na to, że taki kanał tematyczny, na którym pewnie też lecą jakieś telenowele czy coś w tym stylu, też się cieszy popularnością i ma jakąś tam stałą widownię. No i serial Górski Lekarz. Z samego tytułu, gdybym miał wnioskować, to przypomina mi się Doktor z alpejskiej wioski. Coś takiego było kiedyś emitowane w TVP2, to też chyba było niemieckie, to gdzieś się chyba w Tyrolu działo, czy coś w tym stylu. Więc sądzę, że to jest coś podobne, że po prostu w jakiejś tam miejscowości mieszka lekarz, który tam pomaga tym pacjentom, którzy mieszkają w tej miejscowości w różnych właśnie sytuacjach, a przy okazji pewnie znajduje jakąś miłość czy coś w tym stylu. Skoro jest to transmitowane na kanale Romance TV, no to pewnie jakaś tam miłość, jakieś tam wątki miłosne w tym serialu się pojawiają. No i premierę będzie miał 14. sezon tego serialu, a nigdy wcześniej o nim nie słyszałem. Premiera 14. sezonu Górskiego Lekarza w środę 28 kwietnia o 20 w Romance TV. Ostatni rzut oka na dzisiejszą okładkę, ten teletydzień od dziś w sprzedaży. Kolejny tydzień i są kolejne premiery, ale jednak nie na głównych kanałach, tylko na kanałach tematycznych, ale to się potwierdza to, co mówiłem w tamtym tygodniu, że na kanałach tematycznych to jeszcze przez długi czas są jakieś nowe serie. Zazwyczaj one są krótkie, mają kilka, 4, 5 odcinków, więc są puszczane trochę później, dlatego tak w połowie kwietnia, a nie na przykład na początku marca. No a na głównych kanałach powoli programy się kończą. Zgodnie z przypuszczeniami The Voice Kids wygrała Sarah Egwu James. Więc nie było tu żadnego zaskoczenia, bo była typowana od przesłuchania w ciemno, była typowana na zwyciężczynię tej edycji The Voice Kids, więc tutaj żadnego zaskoczenia nie ma. To by był kolejny z programów, który miał już swój finał, a inne są mniej więcej w połowie, tak jak już mówiłem w przypadku Twojej twarzy, która brzmi znajomo też gdzieś, to będzie jeszcze jakieś 4-5 tygodni puszczane i też dowiemy się, kto zwycięży. Jeśli chodzi o nowości zapowiedzi, no to jest ich trochę, że i będą i seriale na Canal Plus i program Magia na gości, który z ciekawości obejrzałem, bo słyszałem o tym programie, ale nigdy go wcześniej nie widziałem. Okazuje się, że jest on puszczany chyba nawet codziennie po godzinie 23 z racji tego, że to Magia na gości, są tam rzeczywiście nagie osoby, nie są zamazane, zblurowane, więc może ten program być puszczany tylko po 23. No i usłyszałem, że jest w ogóle taki kanał jak Zoom TV, jednak tych kanałów na rynku jest strasznie dużo i takie niewybijające się kanały, no to jakoś nie dochodzą do mnie, że w ogóle są, a nie chce mi się nigdy szukać na dekoderze, że do 150 któregoś kanału dochodzić, żeby trafić na ten kanał, ale postanowiłem sobie sprawdzić, zadać trudu, że skoro będzie realizowana polska wersja tego programu, no to wypadałoby zobaczyć, jak wygląda oryginalna wersja, czyli wersja brytyjska, więc wiem, o co w tym programie chodzi.
Premiera pewnie będzie w maju, z tego co wyczytałem z różnych tam artykułów prasowych, że chyba w maju będzie premiera. Trwają castingi, jestem ciekawy, ile tam się w ogóle osób zgłosi, które będą chciały zapozować nago, no i w ten sposób umówić się na randkę. No i jestem ciekawy, ile jeszcze skarg pojawi się do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, jaki to jest gorszący program. Zresztą w brytyjskiej wersji też pojawiały się skargi do odpowiednika Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, ale wszystkie upadły, bo stwierdzono, że program promuje pornografii czy jakichś treści seksualnych, tylko po prostu przedstawia ludzkie ciała i że nic w tym złego nie ma. Zresztą program jest puszczany o późnej porze i pewnie ta polska wersja też będzie w okolicach godziny 23 czy też po północy puszczana. No i z ciekawości pewnie rzucę okiem na to, co to z tego w ogóle wyszło, jak to będzie wyglądało, ale jest to pewnie program na licencji, więc będzie wyglądał bardzo podobnie do tych wersji, które były w Wielkiej Brytanii, w Danii, czy w Niemczech, czy w innych państwach, które można teraz oglądać na Zoom TV. Kolejne premiery pojawiają się tak podobnie jak w poprzednim tygodniu, czyli na kanałach typu Discovery czy National Geographic oraz na kanałach takich lifestyle'owych, czyli HGTV czy TVN Style oraz na Canal Plus Domo, czyli dawne Domo Plus. Nie tak dawno kanały Kuchnia Plus i Domo Plus zmieniły nazwę i nazywają się teraz odpowiednio Canal Plus Kuchnia i Canal Plus Domo. I oczywiście zostają jeszcze platformy streamingowe, tam też co tydzień praktycznie pojawia się coś nowego, więc póki co na razie jest co oglądać, choć małymi krokami powoli zbliżamy się już do końca tego wiosennego sezonu. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!